Hej, widzę, że znowu zarosłeś. Już kiedyś się tobą zajmowałem, lecz widzę, że znowu wymagasz kogoś, kto powyrywa ci te wszystkie włoski. Wyglądasz jak King Kong, albo przynajmniej jak goryl, jak owłosiona małpeczka. Lecz nie martw się, ja powyrywam nadmierne owłosienie i będziesz wyglądać jak człowiek. Dobrze. Okej. Mam już założone rękawiczki, żeby cały proces był sterylny. Pozwól, że teraz chwycę po pęcetę. Mam dwie pęcety. Jedna jest bardziej precyzyjna, dlatego wpierw zastosujemy te pęcety, a do tych mniejszych, trudniej dostępnych włosków zastosujemy te pęcety. Czy jest to w porządku? Dobrze. Proszę, nie przejmuj się odgłosami, które wydają robotnicy na dworze. I przejdziemy teraz do relaksującego procesu wyrywania e, twoich włosków, dobrze? Doskonale. Okej, okej, okej. Zaczniemy tutaj od podbródka. Troszkę tutaj włosków się ostało. Okej. Nie ruszaj się, proszę, proszę, dobrze. Nie ruszaj się. Mhm. Wspomogę się drugą ręką, ponieważ tak będzie prościej. Okej. Och, naprawdę mu- musisz pamiętać o takiej podstawowej higienie jak wyrywanie włosków. Też będę chciał zająć się twoimi brwiami, ponieważ również, jak widzę, są niewyregulowane. No i też za chwilę ci się zrobi tutaj monobrew. Mhm. Wyglądasz okropnie. Ale już niedługo, już niedługo będzie dobrze. Okej. Teraz zajmiemy się tutaj twoimi bokobrodami.
To znaczy fajne masz te bokobrody, ale troszkę tutaj włoski zaczęły ci również rosnąć na policzkach. No a włosy na policzkach, no jak to? Jak to wygląda? Źle to wygląda. Zatem musimy się także ich pozbyć z tych rejonów. Dobrze? Dobrze. Prawy policzek. Okej. I drugi policzek. Świetnie. Okej, teraz zajmiemy się twoją brewką, twoją monobrwią, tak jak mówiłem. I nie ruszaj się, dobrze? Uff, to będzie teraz trudne, ale dam radę. Okej, perfekcyjnie, perfekcyjnie. Pozwól, że cię przytrzymam, okej? Tak będzie prościej. Okej, okej, okej. Mhm. Świetnie. Bolało troszkę. Okej, wytrzymasz, wytrzymasz, to jest dla twojego dobra. Świetnie. Dobrze. A z tego co widzę, masz, masz tu jeszcze włosy na skroniach. Takie odstające. Ty naprawdę zarastasz wszędzie. Więc pozwól, że zajmiemy się także twoimi skroniami. Okej? Na sam początek prawa skroń. Znowu cię przytrzymam, bo tak faktycznie jest prościej, kiedy cię trzymam. Mhm. Okej, dobrze. I z drugiej strony. Dobra, i teraz tak się zaczaję na tego włoska tutaj. A, jest! Jak się uda takiego włoska trudno dostępnego chwycić, to wtedy odczuwam taką satysfakcję życiową. Jestem dumny z siebie. Jestem dumny. Okej. Twoja twarz wygląda... Wygląda, po prostu wygląda teraz. Mm, tylko się przyjrzę dokładnie, czy na pewno nie ma tutaj żadnych pozostałości po tych włoskach, czy wyglądasz gładko. Mm.
W paru miejscach przeoczyłam włoski. Przeoczyłem. Takie malutkie, takie niepozorne, takie mini mini, takie bu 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 bu. Ale właśnie od tego mam tę drugą, bardziej precyzyjną pincetę. I właśnie nią te trudniej dostępne włoski wyrwiemy. Dobrze, dobrze. Zatem będzie teraz to niezwykle znojna operacja. Wyrwanie tych włosków. Trzymam cię drugą łapą z całej siły. Okej. Okej. Na, na, na trzy, okej? Na trzy. Raz, dwa i trzy. Jest. I want it, I got it. I want it, I got it. Doskonale. I jeszcze zostało pięć takich włosków. Dokładnie policzyłem. Pierwszy z nich jest tutaj. I znowu na trzy. Raz, dwa, trzy. Jest. I jeszcze cztery włoski. Tutaj. Teraz poszło łatwiej. I trzy włoski. Oj, coraz trudniej, coraz trudniej. Tutaj przy tej brwi został taki jeden odstający, niepasujący. Okej, chodź tu, maluszku, chodź tu, chodź tu. Kurczę, nie wiem, jak go tu chwycić. Poczekaj, czekaj, czekaj. Spokojnie, nie ruszaj się. Uwaga, one, two, three. Jest, jest, perfekcyjnie. Jeszcze dwa włoski. Jeszcze dwa. I znowu uno, dos, tres. Ok, i teraz ostatni, ostatni delikwent. Tutaj wystaje ci z nosa taki jeden malutki włosek. Wystaje ci z nosa. Ale już go biorę, już go biorę. Uwaga. Leci pinceta. Jest. Udało się. Doskonale, doskonale.
Twoja twarz jest gładka, piękna, jak dupa niemowlaka. Pięknie, cudownie. Więc pamiętaj, żeby te włoski sobie samemu też wyrywać. Ja ci mogę pincetę jedną dać. Dobrze? Proszę, weź ją do domu i tak raz w tygodniu przeskanuj swoją twarz spojrzeniem i przyjrzyj się, czy nie ma jakichś włosków do wyrwania. A jak są, to na bieżąco wyrywamy, dobrze? Okej. To dziękuję ci za to, że mogłem ci pomóc i bye bye, bye bye.